Fajną zabawą dla dziecka jest tak zwany czarodziejski worek. Może być worek, może jak nie mamy, to może być zwykła materiałowa siatka ekologiczna. I możemy dziecku przesłonić, jeśli nie ma z tym problemów, oczy jakąś opaską albo szalikiem. Jeśli nie lubi dziecko tego, nie musimy mu tego robić, nie przysłaniamy oczu. I polega na tym, że dziecko rączką sięga sobie przedmiot i wyciąga na przykład pierwszy lepszy i określa, jak, co to jest, jak, jak, jaka faktura, jak, czy jest miękka, czy twarda, ciężka, czy lekka. Jeśli ma zasłonięte oczki, próbuje odgadnąć, co to jest. No i następny sobie przedmiot wyciągamy, wkładamy tam cokolwiek mamy pod ręką w domu. Ja akurat powkładam takie rzeczy, mogą być zupełnie inne. No i wyciągamy następne, też określamy, jaki ma kształt, jaki jest dotyku. I wyciąga sobie następne. I tak samo. I losuję sobie następne. I też może określić, czy jest na przykład długie, czy krótkie, lekkie, czy ciężkie. I sięgamy sobie następny przedmiot. I następny. I dziecko sobie może ćwiczyć tak yy, mowę rozwijać, wzbogacać swój słownik. Jak nie mówi, to możemy, może pokazać na przykład na piktogramach.